Witam wszystkich w Revenancie. Ludzie, wróciłem do podstaw i poczytałem instrukcję. Dużo, dużo informacji o świecie tej gry możemy się dowiedzieć do, z tej instrukcji. Choć miałem wrażenie, że w instrukcji były też przedrukowane te książki, które znaleźliśmy w, w bibliotece Geralta słowo do słowa. W instrukcji jest też parę spoilerów co do gry, także możemy się dowiedzieć, kim są na przykład konkretnie te postacie, także tych przeciwników, których jeszcze tak dobrze nie znamy tutaj. I poczytałem trochę, jak działa to walka tutaj, tak? Mamy atak, to mamy tutaj procent, szansa procentowa na trafienie przeciwnika, z tym, że przeciwnik ma swoje też defense i to nasze atak, od tego naszego atak jest odejmowany defense przeciwnika i wychodzi wtedy, jaka jest nasza faktyczna szansa na trafienie takiego wroga. No to z tym atakiem, z takim niskim czterdzieści jeden procent, to ja się nie dziwię, że te walki idą tak strasznie słabo. Zobaczmy teraz, jak ściągnę ten topór, to yy, czy mi się to zmniejszy, bo nie mam skilla przecież. Tak, zmniejszyło się o jeden. O jeden się zmniejszyło, a z mieczem? Miecz ma czterdzieści jeden. Czyli co, jeden skill w broni dodaje mi jeden punkt tutaj procentowy <laughs> do, do ataku. No, no, może. Może muszę, powinienem faktycznie agility tutaj zwiększać, żeby mi się ten atak zwiększał w takim razie. Kolejna rzecz, którą się dowiedziałem, to że niektóre rzeczy w tej grze są dostępne tylko w trybie multiplayer, jak na przykład łuki. Nie postrzelamy sobie z łuku w singlu, no. Nie postrzelamy, po prostu. I jeszcze co, że jest bardzo dużo czarów. Czary są do dziesiątego poziomu aż, jest ich całe mnóstwo. I w takim razie to chyba nawet jest dobry pomysł, żeby zwiększać tutaj mind, bo czary mogą być fajne w tej grze. No. No i oczywiście jest jeszcze jawnie instrukcji napisane, że będą mieli w sklepach coraz lepsze przedmioty. Jaki krzyk! A jeszcze, jeszcze czym się różnią te ataki, yy, to też jest napisane. Atak A jest najsłabszy, ale też najmniej staminy zabiera. Atak S, atak drugi zabiera średnio staminy i jest średnio silny. I atak D, czyli atak z zagłowy, to atak, który zabiera najwięcej staminy, ale też zadaje największe obrażenia potencjalnie. No i można uznać, że, że nie kłamali. Z tego co widzę przynajmniej.
Jaki odgłos, jakie głosy w ogóle, nie? Kościół się pali. O, o, o. No, on musi mieć wysoką obronę. Muszę go spalić już, bo drugi idzie. Sorry, ale zaklęcia są kuźwa najskuteczniejsze na tych przeciwników, bo zawsze trafiają i zadają masywne obrażenia i ja tutaj nie widzę na razie opcji, żeby z nimi walczyć bronią, no bo to po prostu trwałoby za długo. Tymczasem, yy, o, nie widać już automapy. <laughs> Mgła wojny powróciła na automapę i sobie nie będziemy mogli patrzeć. Ogrok. O. Hmm, czyżbym zapuścił się za daleko? Nie mam y, amuletu, który by umożliwił przejście tam chyba pokojowe. Także podejrzewam, że powinienem się w tej chwili wrócić albo po prostu spróbować pójść indziej, tak? I znaleźć to, o co prosił mnie, o znalezienie czego prosił mnie ten cały marynarz. W ogóle też jak się spojrzy na listę płac tej gry, kto tutaj głos podkładał, to <laughs> znowu Jennifer Hale wystąpiła na liście. Tak, mieliśmy Jennifer Hale wcześniej w Die by the Sword, a teraz będziemy ją mieli potencjalnie znowu w Revenancie. Dwom, dwóm postaciom użyczyła ona głosu. I jest jeszcze Alan Oppenheimer na liście płac. Alan Oppenheimer to jest ten pan, który podkłada głos Szkieletorowi z He-Mana. A ten Hopper przynajmniej i szybko pada. Poza tym zdobyłem trochę leveli, więc być może w mieście będą mi coś mogli z nowego zaoferować. Straszne wypłaty. Póki co. No nie, zabije mnie ta żaba. F pięć. Napij się eliksiru leczącego i uciekamy stąd. Uciekaj, Locke, uciekaj, uciekaj plażą. Dobra, małe gówno mogę zabić. Który mam poziom w ogóle teraz? Poziom czwarty. A to by się przydało jeszcze coś zabić, tak żeby zdobyć akurat piąty i wtedy być może powinienem wrócić do miasta, zobaczyć, czy czegoś mnie nowego nauczą w tym mieście.
Nie mam żadnego tam portalu. Póki co. A to też ewidentnie gra, ewidentnie instrukcja do gry mówi, że w tej grze jest tylko jedno miasto na całej wyspie Aquilon jest tylko jedno miasto. Kolejna torebka wypadła. Torebki się tutaj po prostu mnożą randomowo. Chyba będę musiał je niedługo zacząć wyrzucać. Tak, ten powolny atak wykonuję wtedy, kiedy staminy nie ma już. Jest też napisane w instrukcji, że animacja zależy od odległości mojej od przeciwnika. I w zasadzie jest napisane, że to tylko animacja zależy. Nie jest nic wspomniane o tym, że od tego, jaka jest animacja, to jeszcze zależy na przykład, jaki silny jest ten cios, tak. Niestety Locke cierpi na zatrucie. I nie mogę go uzdrowić. On sam się uzdrowił. Czy miałem już poziom po tej walce? Absolutnie nie. Muszę jeszcze coś ubić. Tylko co? Paździerzowi przeciwnicy zaraz mi ekspadają. Tutaj kolejna, e, kolejna torebka wysz, wyszła mi <laughs> z tego przeciwnika. Mam już ich cztery. Muszę sobie przypomnieć w ogóle, jaki tutaj quest był. Mój ukochany Styksie. Zabiliśmy przecież Styxa na cmentarzu. Zabiliśmy Styxa, a nie wypełniliśmy questa. Aha, czyli cmentarz był potencjalnie do czegoś potrzebny. Ja myślałem, że my mamy tą różę gdzieś zostawić indziej. Dlatego zapomniałem, że to cmentarz jest tutaj ważny. Ja się tak zastanawiałem, dlaczego tamte zombie miało na imię Styx. To wrócimy tam. Spróbujemy zrobić. Literą G też można podnosić, jest łatwiej. Ok, mamy cmentarz. Czy te kolory są losowe? Kolory tych gwiazdek po ciosie.
Złota też trochę nazbierałem. Właśnie ile? Dwa i pół tysiąca. Ciekawe, czy to jest dużo. Styx znowu żyje. <laughs> Znowu żyjemy. Styx, wracaj do grobu. Dodatkowo tutaj jest jeszcze taka historia, jeżeli chodzi o całe to piekło, z którego został nasz bohater wskrzeszony. To jest opisane w instrukcji, że piekło w tej grze pełniło rolę, w świecie tej gry pełniło rolę takiego czyśćca, gdzie trafiały wszystkie dusze, które nagrzeszyły, czyli praktycznie wszyscy, ale tylko na pewno określoną ilość czasu, a później jak zostały już w tym piekle oczyszczone, cierpiąc oczywiście, to wtedy dostępowały raju, tak? Z tym, że to było wtedy, kiedy jeszcze byli bogowie. A później nastąpił właśnie ten kataklizm, o którym czytaliśmy w książkach. Bogowie poszli sobie, już ich nie ma. I piekło się popsuło. Mianowicie teraz wszyscy trafiają do piekła, ale już na czas nieograniczony. Nie ma tego, nikt nie wyznacza, ile kto powinien w tym piekle spędzić czasu, więc wszyscy tam trafiają i wszyscy tam są na zawsze. <laughs> Także nasz, nasz bohater główny, który jak jeszcze żył, to się nie nazywał Locke D'Averam, tylko jakoś inaczej, to mógł wtedy wcale nie być złym gościem, tak? It seems, it seems to be locked. No i teraz jak mam to posadzić? W taki sposób, że zapiszę sobie grę, zanim to zrobię, bo nie wiadomo, co się w sumie stanie. L P osiem B. Unlocked. Pojawiło się. Ale Styx znowu wyszedł. Jakim prawem znowu wyszedłeś, Styxie? Pociąłem cię na kawałki znowu. No dobra, quest wypełniłem. Styx chest opened. Emerald Ring został wyciągnięty ze skrzyni. Pięknie. Co daje Emerald Ring? Resistance to Poison. dziesięć odporności na truciznę, a ma też wartość osiemset. O. No, sprzedanie czegoś takiego to może być e, opłacalne. Co tu się czerwone świeci? Arakna.
Mhm. No i oczywiście też ze względu na to, że w tej grze są te elementy zręcznościowe, tak, możemy wykonywać tutaj różne uniki, to ja teoretycznie mogę też unikać ciosów wrogów. To nie jest tak, że jak gościu mnie atakuje, to już mnie trafił i gra to sama wylicza, czy mnie trafił, czy nie. Tylko przed jego atakiem, jeżeli na przykład ten atak jest troszkę dłuższy, to mogę zrobić unik i jako gracz, tak, i wtedy statystyki postaci się nie liczą, tylko liczy się moja własna zręczność w takim wypadku. Czy mam już... Mam poziom, tak? Bo z, yy, zregenerowały się statystyki. Dobra, yy, siła agility tym razem, niech będzie. O, atak pięćdziesiąt dwa nagle mam. A z jakiego, z jakiej racji to? W Access jest Locke lepszy, ale nie jest zbyt dobry w Unarmed. To chciałbym poćwiczyć wciąż, mimo wszystko. O, chleb tu leży. Piękny kopniak. Ale zobaczmy, ile to nam da. Jeden. No, czyli to, ile ja tutaj dostaję tych punktów doświadczenia w danym skillu, to zależy od tego, jaki mam poziom i jaki jest poziom przeciwnika. Niedobrze, to znaczy, że jeżeli yy, za mocno odjadę i nie będę w sposób zbalansowany bohatera wyćwiczał, trenował, to wtedy yy, mogę mieć takie umiejętności, których on się już nie nauczy. Nie? Zakładając oczywiście, że będzie, yy, jeżeli będzie umiejętność na zero, to będzie to za mało, żeby pokonać jakiegoś konkretnego wroga. Chodźmy do Giny najpierw. Gina chyba była tutaj u góry. Ach, jaka przyjemna muzyczka jest w mieście. Tak. Gina, dziwna kobieta, kot z dalekich krain. Tak ją instrukcja opisuje.
You've come for a weapon? My hand...
This is my... Show me what...
No, są lepsze tutaj bronie i są to maczugi. Spiked Bat. Mogę kupić. Czyli będę miał jeszcze broń typu Bludgeon, z której znowu Locke nie posiada umiejętności.
As you wish.
Ale kupię ją.
I trust you will put my... I Am working. Bloodstains had best.
Kupię ją. Było też napisane, że bronie obuchowe są dobre na pajączki. W instrukcji znowu. Tak, instrukcja bardzo dużo informacji daje. W końcu masz osiemdziesiąt stron do takiej gry. To oznacza, że Cyklop także powinien mieć yy, pancerze, ale zanim pójdziemy do Cyklopa, to pójdę do mistrza Jonga, twórcy gry, dlatego że prawdopodobnie on też mnie czegoś nauczy. I jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że w instrukcji jest napisane, że mistrz Jong pochodzi ze wschodu, tak, jest Easternerem. <laughs>
So, my student has returned. Let us see how you are doing. I will now teach you a new technique.
Tak.
Pay close attention to my commands until you feel you have mastered the attack.
Ucz mnie, ucz mnie, mistrzu, sensei. Slash. Pięknie. Teraz ja? No okej. Nie? W taki sposób. No, trzeba sobie to czegoś wyczuć, kiedy to trzeba zrobić. Ja odpycham ten e, <laughs> manekin. Dobra, nauczyłem się. No, nauczyłem się co? Excellent. Dopiero teraz zaliczyło. Ten się kłania, ten bije, brawo.
Good work, Locke. You should have enough knowledge to survive out there. Come back and check in with me every once in a while.
No.
Thank you, Jong. I will return when I have increased my skills.
A nauczysz mnie czegoś jeszcze?
So, my student has returned. You need to improve.
Nie.
Come back.
Nie tym razem. Pójdźmy zatem jeszcze zobaczyć, czy pancerze jakieś kupię. Nowe.
Tutaj jest y, chałupa, gdzie mieszka ten y, marynarz, tak? I to marynarz ma na imię Gus, a właściciel y, tawerny ma inne, inaczej na imię, Randolph chyba. No, cyklopie.
This is the... My craftings are as durable.
I could let us see what.
Cyklopie, co masz dla mnie nowego? Studded. Silver Studded Leg Plate. Silver Studded Chest Plate. To są nowe przedmioty, które dają troszkę lepszą obronę. I powinienem móc je założyć, tak? Minimum Constitution jest potrzebne tutaj, tylko muszę się upewnić. Czy mam tyle? Mam czternaście akurat, więc ubiorę ten pancerze bez problemu. Z tym, że są one drogie, nie? I teraz wychodzi, wychodzi na to, że to dwa tysiące złota, które mam, to jest jednak bardzo mało. Kupię za to co najwyżej tylko jeden element tutaj wyposażenia. Wydaje mi się, że też w ogóle wcześniej było tutaj do kupienia. Czy źle mi się wydaje? Chyba dobrze mi się wydaje, że to było tutaj już do kupienia. Mogę znowu się zdecydować na jakieś e, mniejsze pancerze tutaj, elementy wyposażenia, tylko że na przykład to daje tyle samo ochrony co to, więc raczej nie ma sensu wymieniać w taki sposób. Ale hełm na przykład już byłby lepszy, tak? Dałby mi dwa. Tylko za tysiąc. Kupmy ten hełm za, zatem.
Excellent choice. It will serve you well.
Locke się zamienia w zakutą pałę. Tym, tym samym. Mogę sprzedać siedemdziesiąt pięć ten hełm, ale to jest mało pieniędzy, więc,
Be sure and stop back often to check for new armor sets.
więc sobie po prostu ten hełm schowam do torebki.
I hope to see you again soon.
Tak, będziemy gromadzić przedmioty, bo od tego są gry komputerowe, żeby jak najwięcej hoardować. Jak tam nasze statystyki? Coś się tutaj poprawiło? Defense pięćdziesiąt jest. A jak na przykład ściągnę pancerz, to będzie dalej defense pięćdziesiąt? Tak. Czy to jest jakakolwiek statystyka? Armor osiem. Armor sześć. To armor pod, podbija. Ok. Damage dwanaście. Z tym damage dwadzieścia jeden. A z tym siedemnaście. Z tym trzynaście. No dobra.
Z jakim oto nowym wyposażeniem mogę wracać do walki, z tym, że będzie coraz trudniej tak naprawdę. No te ulepszenia tutaj nie są jakieś szczególnie pokaźne. Do następnego.